Kłaniam się nisko. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku przepis zapożyczyłem od Kai z kanału Dźwigaj Dziewczyno. Przygotuję proteinowe pizzerinki, gdzie spód pizzy będzie na bazie twarogu, mąki pszennej oraz jajek i kilku innych e, produktów, ale to się przekonacie za chwil parę. Nie ma co przedłużać, zapraszam do zapoznania się z przepisem. W misce znajduje się pięćset gramów chudego twarogu. Oczywiście możecie użyć półtłustego, tłustego, w zależności jak tam dbacie o swoją sylwetkę. Ja mam tutaj chudy. Do twarogu wybijam dwa duże jajka. Oczywiście Kaja użyła samego białka, więc śmiało możecie tak zrobić. Ja lubię żółtko. Następnie ląduje w misce dwieście gramów mąki pszennej i wszystko wstępnie należy rozbić widelcem. Teraz przyszedł czas na przyprawiania spodu. Na samym początku dodaję jedną stołową łyżkę oliwy z oliwek o smaku chili i czosnku. To jest moja ulubiona oliwa, możecie również dodać zwykłej. Następnie mieszanka ziół w postaci bazylii i oregano, jedna łyżka stołowa. Nie może zabraknąć również mojej ulubionej papryki wędzonej. Można użyć słodką bądź chili. Na sam koniec dodajemy sól morską oraz pieprz. W ilości już to jest zależne od Waszych preferencji. Dodaję jeszcze dwadzieścia mililitrów zimnego mleka o zawartości dwóch procent tłuszczu i wszystko traktuję dość dokładnie blenderem. Musi wyjść jednolita masa. Zobaczcie, mniej więcej tak to wygląda. Wszystko się pięknie połączyło. Teraz masę dzielimy na cztery części, z której wyjdą cztery pizzerinki. Zmoczyłem dłonie zimną wodą, dzięki temu ciasto będzie mi się lepiej formowało w dłoniach. Cztery duże kulki ulepione kładziemy na naszej brytwanie. Za pomocą naszych niezastąpionych dłoni spłaszczamy je i formujemy. Grubość placka powinna wynosić około pięć do sześciu milimetrów. Tutaj zobaczycie jeszcze, jak to pięknie wszystko wygląda z lotu ptaka. I kiedy się już nacieszymy tym widokiem, rozpalamy nasz piekarnik, rozgrzewamy go do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i na dwadzieścia dwie minuty zostawiamy to w spokoju.
Po upływie tego czasu wyjmujemy i możemy przejść do ostatniego etapu, y, naszych pizzerinek, czyli kładzenia przepyszności, przepysznych produktów na te spody. Po dwudziestu dwóch minutach tak wyglądają pizzerinki. Idealnie wyszły, idealnie zarumienione. O taki efekt mi chodziło. Teraz możemy śmiało przejść do kolejnego etapu, czyli do smarowania pizzerinek sosem do pizzy własnej roboty. Jak go zrobić, znajdziecie na kanale. Nie ma nic bardziej prostszego niż przygotowanie swojego sosiwa do pizzerki czy do pizzy, czy zapiekanek. Następnie na jeden placek idzie jedna garść tartej mozzarelli. Na mozzarellę wlatuje chorizo bądź salami. Jak macie jakąś inną szynkę, też wleci. Zostało mi jeszcze ostatnio z obiadu, y, szarpany kurczak, więc na jedną pizzerinkę właśnie to on będzie głównym mięsnym składnikiem. Czas na warzywa. Czerwona cebula posiekana pióra. Do tego dodaję jeszcze swoją ulubioną papryczkę jalapeno w zalewie. Nie może zabraknąć również kukurydzy, która jest dobra, a poza tym fajnie wygląda na fotkach na Insta, bo jest żółta. Demony w głowie podpowiadają mi, aby jeszcze dodać więcej sera, więc na wierzch wlatuje mała garstka tartej mozzarelli. Tak to wygląda. Wkładamy do piekarnika ostatni raz, tym razem dwieście stopni Celsjusza, pięć minut. Po tym upływie czasu śmiało możemy zaatakować pizzerinki, polać je swoim ulubionym sosem, czy tam majonezem, czy czym tam chcecie i zacząć konsumpcję, upragnioną konsumpcję. Piekarnik daje znać, że to już czas. Wyjmujemy blachę, przekładamy pizzerinki na porcelanę czy inną zastawę. Do podkręcenia smaku dodaję kilka listków świeżej bazylii. Uwierzcie, kilka listków, a robi robotę, znaczącą robotę. Do tego wlatuje sos barbecue zero od W K Dzik. I to mogła być wasza reklama, a nie jest. Na koniec solidna garść rukoli i to już naprawdę jest koniec. Można przejść do konsumpcji, to znaczy mogę ja.
Bo zrobiłem. Jeżeli ty zrobisz, nie zawiedziesz się, będziesz propsował ten przepis. Kaja naprawdę zrobiła świetną robotę. Ja to sobie zapożyczyłem, dodałem kilka e, swoich smaczków i wyszła właśnie taka pizzerinka. Standardowo, jeżeli podobał się przepis, dajcie łapę w górę, zostawcie komentarz, napiszcie w komentarzu, komu mam podpieprzyć i jaki przepis i przerobić go na własne potrzeby. A jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, no to zróbcie. Dzięki temu będziecie na bieżąco z moją twórczością. Dzięki. Elo, elo.